Na moim, pi- na moim pierwszym odcinku z Brawl Stars. E, Dzisiaj będziemy gra grali solo i zagramy sobie Rico. Akurat mam na nim dwudziestą czwartą rangę sześćset trzydzieści tak, więc nie powinno być źle. To zaczynamy. Myślę, że jutro pojawi się, pojawi się odcinek pojawi, pojawi się odcinek, y, jak będę wbijał Spike'a na siedemset, więc y, radzę go obejrzeć. Dobra. Tutaj rozwalam sobie skrzynkę. Mam nadzieję, że y, niedługo, nie, y, mam nadzieję, że niedługo y, właśnie wbiję Spike'a na siedemset, bo dosyć go lubię. Więc, o dobra, to jest taki Surge. Nie, chyba spalił gadżet moim zdaniem. Nie musiał palić gadżetu w tą stronę. Dobra, steamuję się, się z nim. Dobra, chcę sobie, mam nadzieję, że on mnie nie oszuka. Dobra, tam jest Stu, mogę go właśnie pogonić. Złam go, dobra, te on deda. A, ma ten nowy gadżet. W sumie nie jest nowy, troszeczkę minęło, zanim on do, do, został dodany do gry. Dobra, tutaj mam Rose, więc Rose to nie bierzemy sobie, tylko ją zabijamy. Mam nadzieję, że mój Surge nigdzie nie zginął. O Boże, ale spalony ulcik. Ja nie mogę. O no, ja nie... Ajaj. Nie wiedziałem, że on tutaj jest. Zapomniałem. Yy, dobra. To teraz możemy sobie zagrać. A zagrajmy sobie... A zagrajmy setikiem. Postaram się dobić y, sobie tego. Y, tika, tika, y, postaram się teraz dosyć też wysoko wbić. Mam na nim sześćset osiemdziesiąt pucharków, więc może też będzie odcinek, jak go wbijam na siedemset. Tutaj mi koletka chce zabrać chyba. Ja się nie dam. W sumie nie powinien mieć tak szybko. A i spanikowałem i gadżet puściłem. A i tu mam jakiegoś laga. Boże, muszę tutaj uważać na nią, na tą koletkę. Dobra, już chyba lepiej będę uciekał. Kupiłem sobie właśnie śnieżnego tika. Dobra, ta rozgrywka chyba będzie dosyć trwała, yy, trwała długo, więc widzimy się po, krót, po króciutkim cięciu. Tutaj właśnie jest taka sytuacja, że się steamowałem z tą Colette, to jest Trixie Colette. Też właśnie mam Trixie Colette. Ej, właśnie.
O, tam jest kruk. Ej, ten kruk porobił bazę, więc niedobrze. O Boże, przyszłem teraz bardzo blisko tej koletki. Ale chyba ona mnie raczej nie porobi, bo tu mi wysyła serduszka, więc gitas. Więc chyba dobra, zaufam jej i będę bardzo blisko niej. O Boże, tutaj mamy kruka, więc oby na, on na mnie nie skoczył. Jest Mortis. O Boże, Frank na sześciu. Aha, oni się steamowali. No to super. Nie, moja koletka! Ja nie mogę, zabił moją Colette. Chyba ja teraz zaraz zginę. A ja chciałem, żeby ta koletka miała dosyć wysokie miejsce. Ta, tam jest ten Frank. Chciałbym, chciałbym zdobyć jakieś bardzo dobre miejsce. Ale coś, coś czuję, że raczej będę no czwarty. Bo oni tutaj właśnie się już zabijają. Znaczy nie, że zabijają, tylko mają soja. No, już mam siedemset H P. No, kruk mnie już obija. Ajaj, gadżet jeszcze puszczam. Może tam coś zrobię. Ajajaj. No i teraz Frank zabił kruka niestety. Dobra, widzimy się. Dobra, tutaj właśnie zająłem czwarte miejsce, skończyłem misję. E, mo możemy, możemy zrobić, bo właśnie widzicie, że mam trzydzieści tysięcy star pointsów. Możemy zrobić taki, e, taki deal, że jeśli wbijecie pod tym odcinkiem trzy albo cztery łap, cztery łapki w górę, to wtedy tyle, ile wbijecie pod tym odcinkiem łapek, tyle, be, tyle, e, tyle będę miał skrzynek. Mam tutaj parę misji do Jessie, pod koszem i B, więc myślę, że parę skrzynek będzie. To na y, jutrzejszym, może jeszcze dzisiaj zrobię odcinek. Na, na jutrzejszym odcinku otworzymy big boxów tyle, ile zrobicie łapek w górę. Dobra, to ja mogę sobie zagrać. No dobra, zagram jeszcze jedną gierkę tym tikiem. Tutaj mamy Edgara. Boję się bardzo Edgarów, bo Edgar, Edgar może na mnie skoczyć. Więc chyba powinienem zostawić mu tego cuba. Ale dobra, on, nie wiem dlaczego nie puścił gadżetu. Dobra, nie wiem, czy chce się na pewno steamować. A to jest Leon, nie wiem, czemu każdy się chce ze mną teamować. Dobra, jak zostawiam. Tak jak wow, Senda Sandy, czy latarenka Sandy, ona jest chyba bardzo ładna. Mi się ona bardzo podoba. Prawie dostałem od Bella. Dobra, to jestem steamowany z Leonem. Chyba raczej bym go nie był tak blisko.
Nie, troszeczkę mi żal tego Mo- Troszeczkę mi żal tego Mortisa. Więc raczej go nie będę bił. Dobra, zabijam tą Bellę. To... Nie, ja tak naprawdę nie chcę nikogo z tych zabijać. Nie no, zostaw ją. Ej, no nie! O Boże, prawie ten. Edgar, proszę cię. Dobra. Tak naprawdę nie chciałem, żeby ta Bella ani Mortis zginęli. A ja mam ten odznacznik, więc... Dobra. O Boże, prawie ubiłem tego. No szkoda, że Bella zginęła, ale dobra. A to jest ta Sandy, dobra, to ją sobie zostawię. Bo ona jest naprawdę piękna i chyba zaraz będzie na nas szła. Nie wiem, dlaczego tak blisko jestem Leona. Edgar! Ej, no Edgar! Dobra, to jest, chcę sobie. Ja bo coś myślę, że Mortis mnie zaraz będzie chciał bić. O, tam jest ten. Dob- nie, no dobra. Ajaj, tu my mamy deduwę już. Nie! Ulcik wpadłem, ja nie mogę. Um, ten chłop mnie zaraz ubije. Dobra, rzucam im głowę. Niech ich zabije tam. No ej! Ej, myślałem, że my mamy z tym El Primo Soja. Ale no mnie niestety porobili. I w ogóle zobaczę sobie dziennik bitew w ogóle, bo mnie tutaj coś ciekawi. Poczekam, aż ta rozgrywka się zakończy. Przy okazji ta mapa chyba nie jest na El Primo, więc zagram sobie Mortisem. Już się skończyła? Skończyła się. Ja tu miałem szóste miejsce. Leon miał takie, Edgar takie. Okej, dobra, rozumiem. Zagram sobie tym Mortisem jeszcze jedną gierkę. No, myślę, że po tej gierce e, już się będę powoli wami żegnał. Dobra. Lecimy po tego cuba, dobra. Nie wiem, dlaczego na tamtym poziomie wszyscy chcieli soja. To jest poziom siedem. O Boże. On mnie chyba zaraz podejmie. No co on chce robić? Chyba go zaraz zabije. Nie, on pewnie spanikuje. Patrzcie, patrzcie na to. A, ja myślałem, że gadżet. Tu mamy El Primo, więc chyba się z nim steamuję. O Boże, on bije mojego El Primo. Okej. Dobra, to jest Szelka. Trzy Primo. Ja jako Mortis. Niech on na mnie też nabija ulta. Ja chyba nie chce. Dobra, ja chętnie nie wiem. Czy tam jest kolejny Primo, czy mi się to wydaje?
Ej, to jest Griff. Dobra, zostawiam tego Griffa. Chwila, czy to jest ten Surge? No nie no, co za ham. Boże, muszę w nich użyć ulta. Musiałem w nich... Ej, no ej! Musiałem w nich tylko użyć ulta, tylko po to, żeby się wyleczyć. Ale mam nadzieję, że, że mnie nie będą obijać. Dobra, tylko zaatakuję, żeby ulta nabić. Myślę taką emotkę. Powinienem uważać na tego Surge'a, bardzo się boję. On chyba wygra tą gierę. No, on wygra tą gierę chyba raczej. Powinniśmy uciekać. Jakiś El Primo na pewno na niego skoczy, żeby zaryzykować. Tak, ten Primo chyba podejmie walkę. Odstraszałem go. Przejęliśmy i... Dobra, dawajcie go. Ja go... Dobra, walnąłem go. Chyba to jest ten mój. Dobra, ja do nich tutaj pójdę, bo mam z nimi soja. Boże, on mnie zaraz będzie bił. Aj, on stracił ulta. Nie no, zostaw go! Zasłaniam się! Oj, oj, chyba pro... Dobra. Wyślę taką motkę. Chyba mnie zaraz będą bić na sto procent. No nie, wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem. No nie, uciekam. No i dedam. Ajaj. Dobra. To, yy, to żegnam was. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Tak jak mówiłem, jutro powinien się pojawić odcinek zbijania Spike'a na, na siedemset puszek. To żegnajcie.